Cześć, dziś jadę sam. Wybrałem się na samobójczą misję wkleić się i sprawdzić, czy faktycznie hi-lift zadziała jako wyciągarka, tylko nie w piasku, tylko sprawdzimy to w jakimś realnym błocie, bardziej realnych warunkach niż jak to można znaleźć na YouTubie, że ktoś wjeżdża w piasek, zakopuje się samym tyłem i potem łatwo się wyjeżdża. Chciałbym sprawdzić faktycznie, czy ta wyciągarka nas jest niezbędna, czy ogarniemy to high liftem, podróbą high lifta, czyli zwykłym podnośnikiem chińskim i kilkoma pasami transportowymi. Czy da się to realnie zrobić? Niby cały dzień padało, ale jakoś tak się nie chce wkleić samo z siebie. Może tutaj są lepsze kolejny. Z prześwitem grandy 20 cm może się uda, te są całkiem spore. Trzemy podwoziem, ramą. Za mało. Trzeba szukać dalej.
Jak widać, cały dzień opadów nie wystarczy, żeby zmiękczyć ziemię i się wkleić w tym samym miejscu co kiedyś. Auto się prawie w ogóle nie zapadło. Trudno. Musimy jechać dalej. Musimy to dziś nagrać. Pokażę Wam, dlaczego nie zawsze podkładka pod koło i wyciąganie będzie dawało radę. To na przykład może być taka sytuacja, że mamy wysoką kolońkę i nie złapiemy za koło. Dlatego fajnie wiedzieć, czy będzie się dało wyjechać hi-liftem jako wyciągarka do przodu. Ups, chyba się wkleiłem. Ewidentnie szorujemy podwoziem. To już od tamtąd. Tylko teraz muszę się gdzieś zapiąć i spróbować wyciągnąć. I dostać do bagażnika. Cholera jasna. Że mi tego pasa starczy teraz. Jak nie, to będą jaja. I albo łopatowanie, albo posta na wklejkę. Wolałbym, żeby mi tego starczyło. No tyle noga. Ruszenie. Metr high lifta. Kurde, chyba się uda. Zrobię jeszcze jeden pas. Jest.
Uff. Uff. Wyciągarką pewnie już bym wyjechał. Znając życie. Zrobiło i gotowe. A tu trzeba trochę pokombinować. Pas jest w teorii do 2,5 tony. Ale myślę, że wystarczy, nie? Siła zrywalności na pewno jest większa. Ciekawe, czy to ucho wytrzyma. Stawiam, że nie. Dobra, i teraz jeszcze w którą stronę będziemy jechać? Pamiętaj wrzucić luz, bo na P może być ciężko ciągnąć. Ręczny też można zrzucić. I jedziemy. Jeszcze ja muszę za to zapiąć. Tak, za ten uchwyt, a nie za dół hi-lifta. Albo tą szeklę za dół hi-lifta. Tam będzie bezpiecznie. Teraz to naciąg. Dobra. Dźwignia. Jeszcze może trochę pasem się uda ściągnąć. Pas niby ma uciąg 500 kg, więc można by tym wyciągać Seicento bez hi-lifta. Zamknij się, żebyś mnie nie zabił. Ale to jest ślisko. O fuck, wszystko w błocie. Całe życie w błocie. Coś tam już idzie. Uff. Dajmy listka, żeby wiedzieć, ile się przesuwa. O, ślicznie. Jedziemy. Gorsze jest to, że nie ma tu jak się zaprzeć. Ale idzie. Całkiem sprawnie.
Teraz żałujesz, że kupiłeś hi-lifta 120, a nie 160. Ale patrzcie. Ruch idzie. Nie wiem, po ile to przeskakuje. Pewnie po amerykańsku, po cal. Nagramy drugą perspektywę. Jedziemy dalej. Wielkość opony poszła. Jakoś 29 cali. Kończy się zakres. Uff. Więc co, blokujemy auto, przeciągamy pas, jedziemy dalej.
No już wyjść. Ale to sprawdzimy zaraz, muszę się rozpiąć. Od owego listka przesunęliśmy się tyle. Czyli dwie długości krótkiego hi-lifta, podnośnika farmerskiego. Tam jesteśmy przypięci do drzewa. 8 metrów. Pasmo chyba 10. Taki minimum, żeby się gdzieś dopiąć. Jak nie, to trzeba się dopinać gdzieś z przodu. Tu widać, że siedliśmy sankami. Bo płyt to ja żadnej nie mam. Teraz trzeba tą świnię umyć. Sprawdzimy zaraz, czy wyjedzie. Czyli podsumowując, da się wyjechać z błota gęstego, śliskiego, wisząc na podwoziu. Nie widzę się. O, da się wyjechać z błota, wisząc na podwoziu, czyli może wyciągarka 3000 plus 50 kg wagi. To nie jest taka konieczna przy turystycznej jeździe, bo pewnie byście się nie ładowali w takie kolejny na turystyce, chociaż ja już to raz zrobiłem tutaj, tylko wcześniej. No nie są duże. Każde auto na większych oponach niż 30 cali by pewnie przejechało. Ale że to jest Grand Vitara, to tu jest max 29. I to jest największy minus. Mały prześwit. Ale jakby zrobić łutu tutu, to pewnie byśmy dojechali dalej, tylko by było więcej ciągnięcia. Tyle w temacie. Teraz pora umyć auto. Podsumowanie, co jest potrzebne, żeby się wyciągnąć podnośnikiem.
Pas do drzewa. Szekla może być taka, ale musicie sprawdzić, czy wam chyci pas i pas transportowy. To jest pas z lawet. 2,5 tysiąca dana, czyli 2,5 tony. I na opasanie 5 ton. Zwykły podnośnik nasmarowany. Szekla, końcówka. Przy okazji sprzedam wam patent, jak zrobić, żeby hi-lift na dachu nie hałasował. Gumowa przekładka. Są takie z poliuretanu. Ja mam akurat wydrukowaną na drukarce z TPU, ona jest mega miękka, ale to nie ma znaczenia. Pasek, który napina dźwignię i minimalizujemy te stuki, że podczas jazdy nas nie wkurza. Dobra, jadę stąd, bo mnie zaraz bąki zjedzą.